W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. dziewiętnastego października tego roku przypadła równa dziesiąta rocznica konsekracji tego kościoła. Obchodziliśmy bardzo uroczyście ten dzień. On akurat wypadł w czwartek, wtedy kiedy jest tutaj msza święta trydencka. W kalendarzu posoborowym ostatnia niedziela października to jest liturgiczny obchód konsekracji świątyni i tą uroczystość tak parafialnie obchodziliśmy tydzień temu. W starym kalendarzu, którym my się posługujemy przy tej liturgii, akurat wypada wtedy uroczystość Chrystusa Króla. Natomiast to dzisiaj na mszy świętej, może inaczej, mszę świętą o godzinie jedenastej trzydzieści w tym kościele sprawował biskup gliwicki, biskup ordynariusz Sławomir Oder. Ten sam, który odwiedził nas, gdy jeszcze byliśmy w kościele Jana Chrzciciela w Bruśku. Te obchody dziesięciolecia tego kościoła w piękny sposób łączą się w, dokładnie w tym roku z bardzo ważnym wydarzeniem duchowym, mianowicie z tym, że od września w tym kościele, poza mszą świętą parafialną, mszą świętą w rycie posoborowym, jest też sprawowana msza święta w rycie posoborowym, ale w, w rycie trydenckim. I od września jest tutaj sprawowana ta msza święta, msza święta stara, jak niektórzy mówią, albo msza święta wszechczasów. Jest ona tutaj sprawowana z taką intencją, żeby tu na tym miejscu zaznaczyć jedność Kościoła. Jestem bowiem wikarym tej parafii, a ten kościół jest kościołem filialnym w mojej parafii. I o tej samej jedności, budowaniu, o budowaniu Kościoła jako wspólnoty mówił też dzisiaj ksiądz biskup. Przepiękne kazanie, które też opublikujemy. Bo trzeba nam budować Kościół, tą jedność w tym świecie rozdartym nienawiścią, nieufnością, w świecie, który coraz bardziej oddala się od Boga. Ale kochani, nie o tym chciałem dzisiaj mówić na tym kazaniu. Będzie jeszcze okazja. Chcę powiedzieć o czymś, co noszę już bardzo długo w sercu. Tak naprawdę od samego początku, od pierwszych mszy trydenckich sprawowanych przy tym ołtarzu.
Bo to ta decyzja o przeniesieniu mszy trydenckiej tutaj, ufam, że to była wola Boża. Tak rozeznałem, tak Pan Bóg chciał, żeby z Bruśka przyjść tutaj. Tak to rozeznałem ja, ale oczywiście poddałem to rozeznanie jeszcze pod rozeznanie księdza biskupa. I on to potwierdził. I dlatego tu dzisiaj jesteśmy. I oczywiście w związku z tą decyzją, dosyć taką radykalną, bo to jest przecież nowoczesny kościół, w związku z tą decyzją było wiele kontrowersji, były też kontrargumenty. Jednym z, takim zasad, z takich zasadniczych argumentów było to, że no to jest przecież nowoczesny kościół, on jest niedostosowany do starej mszy, no i to rodzi szereg problemów. No i to rzeczywiście był jakiś praktyczny argument. Natomiast na pierwszy rzut oka, już patrząc, wchodząc do tego kościoła, widzimy, że jest on bardzo zapraszający do takiej tradycyjnej pobożności, bo tabernakulum jest na środku, a nie gdzieś z boku. Nad tabernakulum góruje potężny w swoich rozmiarach krzyż, który my na mszy trydenckiej wykorzystujemy jako krzyż ołtarzowy. Dlatego nie stawiamy dodatkowego krzyża na ołtarzu między świeczniki, ale właśnie ten ogromny krzyż, on jest, on jest okadzany, w jego stronę kapłan się zwraca we mszy świętej. To jest ten sam krzyż, który też góruje nad ołtarzem, gdy jest sprawowana ofiara mszy świętej w Nowym Rycie. No i taki trzeci szczegół, który na, na pierwszy rzut oka jest bardzo taki też praktyczny i, i taki zachęcający, że oryginalnie stolik na dary jest po stronie prawej, czyli tak jak od tej strony, gdzie kapłan przygotowuje dary do ofiarowania. Ale dopiero gdy zacząłem odprawiać mszę świętą w tym kościele, to mocno przekonałem się o tym, że spełniamy tu wolę Bożą, będąc tu ze mszą trydencką. Bo oczywiście pierwszym takim problemem bardzo praktycznym to usytuowanie ołtarza. Rzeczywiście, jak na tak mały kościół, to i tak jest pięknie, że przed ołtarzem jest jeszcze taki schodek. Natomiast to jest za mało, dosłownie dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia pięć nam brakowało. No i z księdzem proboszczem zastanawialiśmy się, Czy przesuwać ołtarz? To oczywiście rodziłoby masę różnych pytań, bo to jest ołtarz solidny, który ma być takim głównym ołtarzem stałym, więc to nie jest ołtarz przenośny, nie powinno się go nawet przesuwać. Ale później, czy, ale później ksiądz proboszcz też zdecydował, że z drugiej strony później by było troszkę mało miejsca, więc trzeba wymyśleć coś innego. No i wtedy od razu to był plan B, dorobimy schodki. No i przyszedł dzień pierwszej mszy świętej tutaj i w momencie, kiedy dokonywało się ofiarowanie darów, słońce padało tak mocno przez ten witraż przed nami, że cały ten ołtarz był w takiej barwie czerwonej, pomarańczowej, jak, gdy, jak gdyby płonął. Jak gdyby Duch Święty wskazywał, że On teraz zaczyna uświęcać te dary. Dalej, każdy kościół w dawnych wiekach budowany był orientowany, czyli skierowany w taki sposób, żeby kapłan, sprawując mszę świętą, był skierowany na wschód, do wschodzącego słońca. A właśnie piękna tarcza słońca, takiego świetlistego, jest właśnie ukazana na tym witrażu. I kochani budowniczy i projektanci tego kościoła na pewno nie myśleli o tym, że kiedyś tu będzie msza trydencka. To był kościół budowany do, do nowej mszy. Przypadek, że tam akurat jest ta tarcza słońca, ale to nie wszystko. Później, gdy dochodzi do momentu konsekracji, to we mszy świętej trydenckiej jest powiedziane, że kapłan musi podnosić hostię i kielich tak wysoko, jak, jak jest w stanie. Tak? W nowej mszy świętej to jest inaczej, bo kapłan stoi przodem do wiernych, nie musi zbyt wysoko trzymać konsekrowanych postaci, ale we mszy świętej trydenckiej no to ma rzeczywiście bardzo wysoko trzymać. I już na pierwszej mszy świętej zauważyłem, że ta hostia, gdy stoję tu przy ołtarzu, ona akurat dokładnie mieści się tam w tej tarczy tego słońca, a po drodze jeszcze mamy krzyż. Więc albo można lekko wyżej i ona jest na tle tego słońca, albo tam, gdzie jest głowa Pana Jezusa, tam, gdzie jest Chrystus na, na tym krzyżu. Tak samo kielich, gdy się podnosi, to w, zwłaszcza gdy, gdy się już go kładzie na ołtarz, to patrząc, odnosi się takie wrażenie, że z tego kielicha jak gdyby wydobywa się postać tego Chrystusa umęczonego, tego Chrystusa ukrzyżowanego.
Najlepsi matematycy i projektanci tak by tego sami nie wymyślili. I gdyby ten ołtarz przesunąć nawet o te dwadzieścia trzydzieści centymetrów, to już by nie było tego efektu. Ten efekt jest wtedy, kiedy są te schodki, kiedy on jest dokładnie na tym miejscu, na którym jest. Na tym miejscu, na którym został postawiony i konsekrowany przez biskupa dziesięć lat temu. To nie wszystko. Nie tylko wschód jest takim kierunkiem liturgicznym, kiedy my się zwracamy w stronę wschodzącego słońca, który jest symbolem Chrystusa, który przyjdzie powtórnie jak wschodzące słońce, aby sądzić żywych i umarłych. Są jeszcze pozostałe kierunki liturgiczne, co wiadomo, jak Kościół nie jest orientowany, to nie pokrywają się one z kierunkami geograficznymi, ale tak oto, gdy patrzymy na liturgiczny wschód, czyli w tamtą stronę, to liturgicznie północ mamy po tamtej stronie. Kochani, to, że mszał jest lekko tak przekrzywiony i ksiądz czyta Ewangelię z takiego mszału tak lekko przekrzywionego, to się wzięło stąd, że ksiądz ma czytać, głosić Ewangelię na północ. Bo gdy tam liturgia była redagowana, była kodyfikowana w Rzymie, tam na, na dole, na mapie, to dla rzymskich kardynałów, dla, dla Rzymu, tym światem, który trzeba ewangelizować i któremu głosić trzeba Ewangelię, to właśnie były ludy północy, między innymi oczywiście my. Więc liturgicznie północ to jest, to jest cały świat, to jest cała kula ziemska. A co mamy po tamtej stronie? Kulę ziemską. Kto by to wymyślił? Ktoś wpadł na to, jak projektowali ten kościół? Że będzie tu msza trydencka i na północ. Dobrze by tam było zrobić globus, kulę ziemską, tak żeby zaznaczyć to, że Ewangelię głosi się na cały świat. Idźcie, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. I tam jest właśnie kula ziemska. Mało tego, w tej kuli ziemskiej w środku jest miejsce na relikwie. I to są właśnie relikwie naszego patrona świętego Jana Pawła drugiego, którego płaskorzeźba jest nad tą kulą ziemską. Tam też jest symbol Ducha Świętego.
Bo właśnie Jan Paweł drugi, święty Jan Paweł drugi był znany z tego, z tych swoich podróży apostolskich na cały świat. Ileż krajów on zwiedził, w ilu krajach i ilu ludom głosił on Ewangelię. Tak jak my liturgicznie w tamtą stronę właśnie, w stronę liturgicznego, liturgicznej północy głosimy słowa Ewangelii. My wiemy, że Pan Jezus w tym słowie rozesłania powiedział nie tylko idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody, ale powiedział też udzielajcie chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. No i pod tą kulą ziemską jest co? Chrzcielnica. Dziesięć lat temu nikt nie wpadłby na to, że to by tak idealnie pasowało do mszy świętej trydenckiej. Ale mamy też drugą stronę, liturgiczne południe i tu po tej stronie ołtarza, jak gdyby na południe, czyta się lekcje. I tak to zawsze było, że Nowy Testament, listy Pawłowe, listy apostolskie, one były, no i tak liturgicznie też dalej, są one kierowane już do chrześcijan, którzy są już ochrzczeni, wiadomo, do wiernych ochrzczonych, którzy już poznali wiarę. To już nie jest ewangelizowanie całego świata, ale jak gdyby pozostanie w domu, we swojej wspólnocie. Święty Paweł pisał do kościołów, do różnych wspólnot chrześcijańskich. I nad tą stroną w tym kościele góruje, praw, góruje płaskorzeźba Matki Bożej Częstochowskiej, Matka Kościoła. Kto jest u Matki, jest w domu. My jesteśmy w domu, jesteśmy u siebie. Nikt by na to nie wpadł. I my znamy piękne, wspaniałe katedry, kościoły zabytkowe. Fascynujemy się tam tymi, tym, tym zmysłem tych architektów, jak oni pięknie uwydatniali właśnie te kierunki liturgiczne, jak to, to światło, które tam przez te witraże wpada, jak ono zmienia przestrzeń, jak ono pięknie wskazuje na Pana Boga. I to zrobili wszystko ludzie. A tu możemy śmiało powiedzieć, że to wszystko przygotował Pan Bóg. Bo naprawdę dziesięć lat temu, jakby ktoś tu powiedział, że no tutaj będzie msza święta trydencka. Mm, nie, to raczej, to raczej nie. Tak Pan Bóg wszystkim pokierował, że tutaj jesteśmy, że tu jest msza. Msza trydencka, msza posoborowa, jedna i druga w jedności Kościoła.
I dzisiaj nie, skup, nie skupiajmy się tylko na tym właśnie Bożym wybraństwie, co nam Pan Bóg tu przygotował, ale skupmy się, co Pan Bóg od nas teraz wymaga i czego od nas żąda. Czy mamy to zachować tylko dla siebie? Czy uczestnictwo we mszy świętej trydenckiej to ma być tylko takie coś dla mnie? No i to jest Kościół Świętego Jana Pawła drugiego. Może nieraz słyszycie jakieś złośliwości, jeżeli chodzi o też tego patrona. Zastanówcie się, kochani, jaką macie misję, jaką mamy wspólną misję. Co Pan Bóg od nas wymaga? Jaka jest Jego wola? Jak ja mam teraz dalej z tym żyć? Franciszku, odbuduj mój Kościół, powiedział Pan Jezus z Wielkiego Krzyża świętemu Franciszkowi w kościele San Damiano. Odbuduj mój Kościół. No to Franciszek wziął kelnię murarską, cegły, wiadro, zaprawę, no i odbudowuje. Ale Chrystus powiedział, nie o to mi chodziło. Nie chodziło mi o odbudowywanie kościoła, tym bardziej nie o budowanie nowego, jakiegoś innego kościoła. Ale odbuduj mój Kościół świętością życia, trwaniem w jedności z Kościołem. To święty Franciszek, pierwszy zakonodawca, który poprosił o zatwierdzenie swojej reguły u papieża. Wcześniej to nie było wymagane. I to wtedy, w tych czasach potwornego kryzysu moralnego Kościoła, biedaczyna z Asyżu, patron naszej parafii, poszedł do papieża prosić o zatwierdzenie swojej reguły. Czyż to nie daje do myślenia? Jaka jest nasza misja? Franciszku, odbuduj mój Kościół. Odbuduj mój Kościół. Amen.